Nazywam się Magda Skopińska, jestem coachem somatycznym certyfikowanym w Instytucie Strozziego w Kalifornii. Jestem także lekarzem, doktorem nauk medycznych. W książce Niezmierzone przestrzenie coachingu w rozdziale Jak poprzez ciało dotrzeć tam, gdzie umysł nie daje rady przedstawiam trochę podstaw naukowych somatyki, a także sporo opisów przypadków i bardzo dużo ćwiczeń z dokładnym opisem tego, kiedy i jak je stosować. Somatyka, praca poprzez ciało to jest wieloetapowy proces transformacyjny, ale wiele z elementów somatyki można stosować w każdym procesie rozwojowym czy terapeutycznym. Wydaje mi się, że warto dodać te elementy pracy poprzez ciała do swojej praktyki z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że ciało nie kłamie. Ono zawsze reaguje tak, jak zostało wykształcone. Nie tworzy sobie żadnych wygodnych interpretacji. Po drugie, przez sam proces i to, że omija on wiele z takich tradycyjnych linii obrony, łatwiej jest wejść, dojść do tego, co bolesne, co trudne, ale również do tego, co jest naprawdę dla człowieka ważne. I po trzecie, w procesie somatycznym nie można zrobić krzywdy, bo ciało nie pozwala wejść głębiej niż to, na co człowiek jest gotowy. Zapraszam zatem do czytania i przede wszystkim do ćwiczenia, bo prawdziwa zmiana i mistrzostwo leży nie w wiedzy, ale w umiejętności stosowania jej w praktyce.